Hallo, hallo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na czytania z serii Wybierz talię kart. Przygotowałam dla Was trzy talie kart i możecie się zdecydować intuicyjnie na jedną talię kart, obejrzeć sobie to czytanie lub obejrzeć sobie właśnie te trzy czytania i zdecydować, które najbardziej pasuje do Waszej sytuacji życiowej. Ten filmik będzie się dalej ciągnął z pierwszą talią kart, czyli to pierwsze czytanie będzie właśnie w tym filmie się znajdowało. Dla tych dwóch pozostałych będą oczywiście dwa oddzielne filmy. Link do tych filmów znajdziecie na dole w informacji właśnie, która jest zamieszczona pod tym pierwszym filmikiem. I oczywiście naszym tematem będą finanse. Najczęściej słuchamy właśnie takich czytań, jeżeli chodzi o uczucia, o emocje, o miłość. Ale jak to moja mama mówi, miłość miłością, a życie życiem, bez finansów nic się nie kręci. I pomyślałam sobie, zrobię Wam właśnie czytania i zobaczymy, co karty będą chciały Wam przekazać właśnie jeżeli chodzi o Waszą przyszłość finansową, sytuację finansową. Być może będą chciały Wam podpowiedzieć coś dobrego, coś pożytecznego, co być może zastosujecie w swoim życiu. I jeżeli to czytanie nawet teraz, w tej chwili nie będzie do Was pasowało, to być może kiedyś, za kilka tygodni, za kilka miesięcy przypomnijcie sobie, że właśnie widzieliście takie czytanie, które teraz, teraz właśnie pasuje i być może te wskazówki, które Wam karty tutaj podpowiedzą, będą Wam przydatne. Kochani, więc zaczynamy z talią numer 1. Te dwie odkładam na bok. Tak jak powiedziałam, to będą dwa oddzielne filmiki. I zobaczymy, co te karty tutaj z tej pierwszej talii będą chciały Wam przekazać. Pierwsza karta to jest Wasz temat. Druga karta to, co Wam będzie przeszkadzało, co Wam stoi na drodze, być może również będzie troszeczkę pomagało. Wasza świadomość, Wasza podświadomość i karta pokazująca rozwiązanie tej sytuacji.
I co my tu mamy? Waszym tematem jest miłość. No cóż, miłość i finanse leżą bardzo blisko siebie. I tutaj kartą, która jest pomocna, można tak powiedzieć, być może mniej pomocna, zobaczymy, jak to czytanie się rozwinie. Tutaj mamy wieżę. Wieża pokazuje, że w waszym życiu musi się coś zawalić, coś się zakończyć, aby wasze finanse troszeczkę się poprawiły. Jeżeli chodzi o miłość, tutaj trzeba coś wyjaśnić. Tutaj z miłością na pewno w tym czytaniu będzie dużo powiązania, jeżeli chodzi o finanse. Bo wiadomo, że nasze relacje, jakie my mamy z innymi ludźmi, nasze uczucia również sprawiają to, że my możemy wzrastać lub ginąć. I to zależy tylko od tego, jakich ludzi w życiu poznamy, jakich ludzi spotkamy, jakich ludzi również zaprosimy do naszego życia i pozostaniemy im w naszym życiu zostać. I tutaj muszę powiedzieć, że te uczucia są bardzo, bardzo ważne dla Was. To jest związane z Waszą przyszłością finansową. Te uczucia są takie troszeczkę może naiwne, może troszeczkę jeszcze takie niedojrzałe. I ja widzę w podświadomości macie również takie uczucie, że to, co się w tej chwili dzieje w waszym życiu emocjonalnym, to nie daje wam zadowolenia. Dla was jest bardzo ważne, żeby mieć stabilną pozycję finansową, żeby mieć taki fundament do rozwoju z tym swoim partnerem. I tutaj mamy królową waszej świadomości, królową właśnie monet, która pokazuje, że ta stabilność dla was jest bardzo, bardzo ważna, że jeśli tej stabilności nie będzie, tej stabilności finansowej, to te uczucia się zawalą. Ja to tak widzę. I tutaj mamy tą wieżę, tutaj mamy tą wieżę, tutaj mamy tego pazia, tak jak mówiłam, te uczucia są takie jeszcze troszeczkę mało dojrzałe, bo widocznie tutaj nie ma tej stabilności finansowej. Tutaj wy nie możecie się rozwijać. I ta karta, która właśnie pokazuje wyjście z tej sytuacji, pokazuje właśnie budowanie tego, dziesiątka monet. No, to jest taka mocna karta, jeżeli chodzi o finanse, o zabezpieczenie dla siebie, dla swojej rodziny. Ale kochani, zobaczymy, jak karty tutaj nam się rozwiną dalej. Zobaczymy, co karty jeszcze dopowiedzą. Zobaczymy Wasz temat, co tutaj będą chciały karty jeszcze właśnie Wam przekazać.
Król monet. No i tak jak powiedziałam, monety tutaj są bardzo ważne. Monety. Oczywiście te sprawy finansowe tutaj są dla Was bardzo, bardzo ważne. Tutaj musicie podjąć jakąś decyzję. Dla Was jest bardzo ważne, aby z tym człowiekiem, aby z Waszym partnerem, który tutaj jest, bo tutaj ta miłość jest, czyli ktoś jest w Waszym życiu. Czy ta miłość jest taka jeszcze niedojrzała, taka świeża, że tak powiem, być może jakaś nowa relacja, czy to jest coś dłuższego. Tutaj musi coś się zakończyć i musicie podjąć jakąś decyzję, bo tutaj widać, że dla Was jest bardzo, bardzo ważne, aby w tym związku, w którym jesteście, zapanował taki spokój wewnętrzny. Bo właśnie ten niepokój, jak Wy tutaj macie, tutaj jest jakaś niepewność, coś Was tutaj blokuje. To sprawia, że Wy nie możecie się rozwijać finansowo. I ja tutaj widzę, ten król monet tutaj się pokazał i tutaj mamy ósemkę monet. Te finanse tutaj się naprawdę pokazały, które pokazują, że aby coś osiągnąć, musicie również się troszeczkę napocić, musicie się namęczyć, musicie pracę włożyć w ten związek, w ten rozwój tego związku i oczywiście to da Wam taki fundament, żeby się dalej rozwijać, tak? Co dwie głowy to nie jedna i oczywiście na pewno jest łatwiej z człowiekiem, z jaką drugą połówką, że tak powiem, iść przez życie i budować coś, niż budować na przykład samemu, bo samemu jest na pewno ciężej, tak? Jeżeli nie ma się tych odpowiednich ludzi właśnie w swoim życiu. Ale Wy musicie tutaj, jakiś u Was w Waszym życiu musi zapanować właśnie jakaś równowaga, jakiś spokój wewnętrzny, jakiś spokój, jeżeli właśnie chodzi o miłość. Bo ja widzę, że tutaj jest coś zachwiane, że tutaj coś się może zawalić i tutaj jest ta wieża, tak? Wy musicie coś w Waszym życiu emocjonalnym zmienić, w tym związku zmienić, nad czymś popracować, co tutaj Was troszeczkę blokuje. Być może ta więź z tym partnerem musi być mocniejsza, żebyście mogli ze sobą mocniej współpracować, żebyście mogli się ze sobą rozwijać. Coś tutaj jest, wyprowadzić jakąś walkę, można tak powiedzieć, ze swoim partnerem i to właśnie Was blokuje do tego, abyście mogli być szczęśliwi i się rozwijać również pod względem finansowym, tak? Jeżeli Wy tą walkę tutaj zakończycie, a ta wieża właśnie pokazuje, że tutaj musi być coś zakończone, tutaj musi być coś zakończone, tak? Ta wieża tutaj się nie pokazała tak po prostu.
I wtedy będziecie mieli pole do popisu, wtedy będziecie mieli taki fundament do tego, żeby nad czym coś budować, taki mocny fundament i będziecie mogli się koncentrować również na waszych finansach. Ale te emocje, które tutaj mamy, tak, tutaj właśnie w waszej podświadomości ta czwórka kielichów się pokazała, te emocje nie są takie cudowne tutaj, nie są pozytywne. I tu musicie troszeczkę popracować właśnie, jeżeli chodzi o waszego partnera. Być może są jakieś kłótnie z jakiegoś tam powodu, być może na przykład kłótnie ze względów finansowych, co jest bardzo częstym powodem właśnie rozstań i właśnie finanse są powodem do kłótni, tak powiem inaczej, tak? Finanse są powodem do kłótni między właśnie partnerami i to często prowadzi do tego, że związki się rozpadają. Także tutaj musicie znaleźć jakąś drogę w tym wszystkim i aby w waszym życiu zapanował pokój, taki spokój wewnętrzny i to da wam właśnie taki fundament do tego, żeby również wasze finanse się polepszyły. Jeżeli będziecie mieli taki spokój emocjonalny, tak jak powiedziałam, będziecie się mogli koncentrować na waszej przyszłości. Tutaj macie tą królową właśnie tych monet, która pokazuje, że wy chcecie zabezpieczenia finansowego. To dla was jest bardzo, bardzo ważne. No i zobaczymy, co tutaj karty jeszcze dopowiedzą, jeżeli chodzi o tą królową. No i tutaj mamy cesarza. Stabilność, stabilność, kochani. Wy chcecie stabilności. Wy chcecie stabilności. I tutaj się bardzo, bardzo dokładnie zastanawiacie. Tutaj mamy kapłana, mądrość, rozsądek. No i mamy tutaj i asa monet, znowu na monety. No macie tutaj, chodzi o monety i te monety się pokazują. I dla Was właśnie Wasza mądrość, Wy się kierujecie rozsądkiem, Waszym doświadczeniem, Wy się tutaj zastanawiacie, co tu zrobić, jak tu zrobić, żeby właśnie polepszyć sobie tą sytuację finansową, żeby osiągnąć właśnie taką stabilność. Tutaj ten cesarz pokazuje tą stabilność, bo cesarz to jest taka mocna energia. No i tutaj w powiązaniu z tą kartą tej królowej monet, to jest naprawdę, wy chcecie stabilności, u was to po głowie chodzi i wy się naprawdę tutaj kierujecie nie emocjami, nie uczuciami, tylko dla was jest właśnie to, aby osiągnąć taki porządny status, taki mocny status materialny. I tutaj jest as monet, również się pokazał na końcu, karta, która pokazuje, że Wy chcecie jakiegoś nowego początku, chcecie, żeby coś się zaczęło, żeby coś się zaczęło dziać pozytywnie w Waszym życiu, jeżeli chodzi o finanse. Chcecie się rozwijać, chcecie inwestować. Ja muszę powiedzieć, że te uczucia dla Was tutaj na razie, tak jak widzę, nie są na pierwszym planie. Dla Was jest na pierwszym planie Wasze zabezpieczenie finansowe, Wasze zabezpieczenie finansowe i Wam tutaj chodzi właśnie o to, aby rosnąć, aby wzrastać, aby się wzbogacać, że tak powiem, tak? Ale tak jak powiedziałam, te karty tutaj w środku pokazują, ta dwójka mieczy, że musicie nad czymś popracować, że musicie pewne sytuacje wyjaśnić w Waszym życiu, te emocje, te sprawy sercowe muszą się troszeczkę wyklarować, aby to Wam dało taki spokój wewnętrzny, bo tego spokoju wewnętrznego ja tutaj nie widzę, jeżeli chodzi właśnie o uczucia i to Was blokuje na ten rozwój finansowy. Ok, zobaczymy, co tutaj jest w Waszej podświadomości. Piątka kielichów, czwórka kielichów, przepraszam. No i tutaj mamy walkę, walkę. Wy walczycie sami sobą, tu jest jakaś walka. Walka, jeżeli chodzi właśnie o te uczucia. As kielichów się pokazał. No wy chcecie, żeby to się odbudowało i będziecie walczyć, i będziecie walczyć. Ja muszę powiedzieć, że tutaj w waszej podświadomości, w świadomości, waszej świadomości, to, co dla was w tej chwili jest takie prezentujące się w waszym życiu, to, o czym się kierujecie, o czym myślicie świadomie. Tutaj są finanse dla Was bardzo ważne, ten wzrost finansowy, aby do czegoś dojść w życiu, ale w podświadomości, w sercu, to, co nie jest takie, czego nie zauważacie, ale jednak kierujecie się tym, co się gdzieś tam Was głęboko w sercu Waszym się zagnieździło. Wy prowadzicie taką walkę ze swoimi uczuciami i chcecie, aby ktoś nowy się w Waszym życiu pojawił lub aby ta relacja, bo tutaj mamy tego asa kielichów, aby ta relacja, którą w tej chwili macie, aby ona nabrała kolorów, abyście byli szczęśliwi, bo ten as kielichów pokazuje kogoś nowego, pokazuje szczęście w miłości, pokazuje osobę, która w waszym życiu może się pojawić i przynieść coś pozytywnego, wasze życie wzbogacić. I wy tutaj walczycie o to, wy będziecie o to walczyć. Ja mam takie wrażenie, że jest ktoś w waszym życiu, być może macie partnera stałego, ale wam się to nie układa. Tutaj jest ta walka i wy walczycie również o uczucia.
Tak, wy walczycie. Z jednej strony, powiem tak, z jednej strony dla was w pierwszym rzędzie są te finanse bardzo, bardzo ważne, ale z drugiej strony te uczucia też są bardzo ważne. Tylko wy tego nie dostrzegacie, jak bardzo ważne są te uczucia. Być może, ja mam taki obraz przed oczami, być może robicie wszystko, robicie, tak, staracie się o właśnie, żeby rodzinę zabezpieczyć, żeby siebie zabezpieczyć, gonicie za tym pieniądzem, gonicie, staracie się, pracujecie i tak dalej, i tak dalej i nie zauważacie tego, że właściwie jesteście nieszczęśliwi. Wasze życie emocjonalne nie układa się tak, jak powinno. No ta czwórka tutaj pokazuje, a wy chcecie tego, co tutaj się pojawiło. Tutaj ten as kielichów. Wy chcecie również być szczęśliwi. Nie tylko jeżeli chodzi o finanse, ale również o wasze sprawy uczuciowe. I tutaj jest taka walka wewnętrzna, tak? I tutaj ta karta na samym początku, ta wieża właśnie pokazała, że coś w waszym życiu musi się inaczej ułożyć, coś musi się w waszym życiu skończyć, że ten system, że tak powiem, którym do tej pory, który do tej pory zbudowaliście, jeżeli chodzi o waszą sferę uczuciową, to już nie funkcjonuje. To już nie funkcjonuje. Czasami jest tak, że coś w życiu funkcjonuje do jakiegoś punktu, do jakiegoś momentu, a później widzimy, że to już nie funkcjonuje, to nie zdaje egzaminu i tutaj trzeba znaleźć inną drogę. Często jest tak, tak? I tutaj ja muszę powiedzieć, musicie się naprawdę bardzo dokładnie zastanowić, jeżeli chodzi o wasze sprawy uczuciowe, bo to jest bardzo ważne, abyście również osiągnęli właśnie ten taki balans między właśnie uczuciami a finansami. To jest bardzo ważne. I dla Was to jest ważne, bo ja widzę tutaj macie asa monet i tutaj macie asa kielichów. Tak? Wy chcecie to pogodzić i to jest właściwie ta droga do tego, aby wasze życie było spełnione i szczęśliwe. I tutaj muszę powiedzieć, mamy kartę, która pokazuje wyjście z tej sytuacji, taką podpowiedź. Dziesiątka monet. Dziesiątka monet pokazuje, że człowiek w życiu coś osiągnął, jeżeli chodzi o finanse, jest spełniony i zabezpieczył swoją rodzinę. Ale ci ludzie są szczęśliwi. Nie dlatego tylko, że mają zabezpieczenie finansowe, piękny dom i coś tam jeszcze, tak, ale również dlatego, że się kochają. I ta karta pokazuje, że wy nie możecie kierować się tylko jednym, tylko finansami. Wy również musicie zwracać uwagę na to, aby w waszej rodzinie były uczucia, abyście siebie darzyli miłością, abyście sobie pomagali, aby było to zrozumienie, aby była ta wyrozumiałość, tak? Żeby zachować ten balans. Zaraz zobaczymy, co ta karta jeszcze tutaj nam będzie chciała dopowiedzieć. Dziewiątka, no i same monety, same monety. Dziewiątka monet, król, rycerz, rycerz. Dziewiątka monet, rycerz kielichów i diabeł. I diabeł. I ja mam takie wrażenie, że wy jesteście po prostu tacy rozerwani, bo tutaj ten diabeł się pokazał. Dziewiątka monet się pokazała, karta, która pokazuje właśnie, że my się staramy, aby mieć to zabezpieczenie finansowe, aby się cieszyć tym, tak? My się staramy, pracujemy, co jest bardzo ważne. Ale tutaj mamy również rycerza kielichów, czyli znowu się pokazują kielichy, znowu się pokazują uczucia, które mówią o tym, że my musimy innym wychodzić naprzeciw, jeżeli są uczucia, że jeżeli chcemy coś zbudować. My nie możemy drugiemu człowiekowi, powiem tak, z człowiekiem żyć i nie otworzyć serca przed nim. To jest bardzo ważne, aby przed drugim człowiekiem się otworzyć. I ten diabeł właśnie tutaj pokazuje, że wy jesteście troszeczkę rozdarci. I to jeszcze potwierdza to, co ja mówiłam przed tym tutaj, jeżeli chodzi o waszą świadomość i podświadomość, że wy toczycie walkę podświadomości, macie uczucia, a świadomość wam pokazuje finanse. Wy toczycie jakąś walkę, wy tutaj macie tego diabła, tak? Który was tutaj troszeczkę, który troszeczkę miesza, tak że powiem. Diabeł, który pokazuje z jednej strony, ach, te finanse są lepsze, tak jakbyście mieli z prawej strony siedział diabeł, a z drugiej anioł i ten diabeł chce tego anioła przyciągnąć na swoją stronę, tak? I mówi, ach, tam uczucia są nieważne, dla ciebie są ważne pieniądze, ty musisz tutaj patrzeć, pieniądze, pieniądze, pieniądze są ważne, tak? Ale tutaj anioł się pokazuje i mówi, no wiesz, ale w życiu nie wszystko złoto, co się świeci, tak? Uczucia też są ważne. I wy jesteście tacy rozdarci w środku, że tak powiem, między właśnie tymi dwoma aspektami. I tutaj musicie znaleźć balans, tutaj musicie znaleźć równowagę. Jeżeli Będziecie w swoim życiu kierować się lojalnością, wyrozumiałością do swojego partnera, otworzyć się również. Otworzyć się, co jest bardzo, bardzo ważne. Dlaczego ludzie ze sobą, dlaczego ludzie się rozstają, dlaczego ludzie nie mogą ze sobą zostać na dłużej, bo brakuje miłości, wyrozumienia, bo ludzie się zamykają, boją się, że jeżeli pokażą swoje uczucia, to zostaną zdeptani, że jeżeli pokażą swoje uczucia, to zostaną odtrąceni, tak? Ale to jest ryzyko. My musimy pokazać swoje uczucia innym. My musimy pokazać swojemu partnerowi, że ten człowiek dla nas jest ważny, że my tego człowieka kochamy. I wtedy zobaczymy, czy ten ktoś odwdzięczy się. Jeżeli się odwdzięczy, to jest dobrze. Jeżeli się nie odwdzięczy, no to trzeba by podjąć jakąś decyzję, jeżeli chodzi o ten związek, tak? W życiu jest ważne dawanie i branie, co ja często powtarzam, karty często pokazują ten balans, ta równowaga. I to jest bardzo, bardzo ważne, żeby nie być również w życiu wykorzystywanym przez drugą osobę. Zawsze musimy zachować właśnie tą równowagę między rozsądkiem a uczuciami, między finansami a uczuciami. I właśnie tym, aby wzrastać z tym człowiekiem, ale na bazie właśnie miłości, miłości, tak? My w pracy oczywiście, my w pracy możemy, kierujemy się wtedy tylko i wyłącznie zyskiem, tak? Bo my musimy pokazać, że my wykonaliśmy naszą pracę dobrze, ale jeżeli chodzi o sprawy prywatne, ja tutaj widzę właśnie sprawy prywatne, bo tutaj się pokazują te kielichy, to tutaj jest ważne, abyście zachowali, tak jak powiedziałam, tą równowagę w życiu, bo tylko budować związek na finansach, na sprawach materialnych, to Wam nigdy nie wyjdzie. To Wam nigdy nie wyjdzie, to się kiedyś runie, bo ludzie potrzebują również, ten drugi człowiek, my również potrzebujemy uczuć, potrzebujemy ciepła, potrzebujemy zrozumienia, my chcemy się przytulić do kogoś, my chcemy, żeby ktoś wziął nas za rękę i powiedział nam, jakim jesteśmy cudowni. I ta druga osoba tego też potrzebuje. Dawanie i branie, kochani. Karty, akurat ta karta tutaj się nie pokazała, jeżeli chodzi właśnie o taką wymianę, ale to jest dla mnie też również taka bardzo ważna karta, która często się pokazuje właśnie w rozkładach, która pokazuje tą równowagę. Ta równowaga musi być zachowana. Wtedy znajdziecie drogę, jeżeli chodzi właśnie o uczucia i o finanse, i wasze życie będzie szło w pozytywnym kierunku. Także kochani, ta chęć jest, ja muszę powiedzieć, jeżeli chodzi o finanse, tutaj widać, że Wy macie również, co ja nie powiedziałam właśnie, Wy macie również perspektywy na to, żeby się rozwijać, być może jakaś stabilność już jest, tak? Bo tutaj ta karta, ta dziesiątka tych kielichów pokazuje tą stabilność, i tu widać, że coś jest, że Wy coś osiągnęliście, ale Wy chcecie jeszcze więcej. Wy chcecie jeszcze więcej, jesteście rozerwani. I jesteście rozerwani, tak, między właśnie tymi uczuciami i tymi finansami. I tu, tak jak powiedziałam, musicie znaleźć jakiś złoty środek, jakąś taki balans, tak jak i tutaj ta dwójka mieczy, wrócę do tej karty, pokazuje ten spokój wewnętrzny, ten spokój wewnętrzny, abyście mogli podążać za swoimi celami, a tutaj te cele widać, to jest dla Was bardzo, bardzo ważne, co Wy chcecie osiągnąć. Wy macie te cele. I kochani, co ja jeszcze tutaj mogę powiedzieć Wam? Chyba już wystarczająco powiedziałam, jeżeli chodzi właśnie o to, o uczucia, które tutaj ogromną rolę mają ogromną rolę właśnie na rozwój waszych finansów, na rozwój właśnie w waszym życiu. Także zobaczcie, postarajcie się znaleźć taką drogę, aby być może właśnie ze swoim partnerem znaleźć porozumienie, a jeżeli tego nie ma, to niestety to nie ma sensu tego związku ciągnąć. Jeżeli tego porozumienia nie ma, jeżeli tych uczuć nie ma i jeżeli z tym kimś w ogóle nie chcecie być, tak, bo niekiedy jest tak, że te uczucia przychodzą, ale pozostaje taka więź, taka przyjaźń. I to też jest bardzo ważne, tak? Partnerstwo to nie jest tylko miłość i namiętność, ale niekiedy właśnie niektóre partnerstwa są budowane również na przyjaźni. I może dla nas to nie jest takie wyobrażalne, tak? Bo my zawsze chcemy być kochani, ale ta przyjaźń to też jest To też jest, jak to powiedzieć, ważna, bardzo ważna w partnerstwie. Niekiedy to jest ważniejsze jak miłość, tak? My niekiedy mamy właśnie, im człowiek jest starszy, tym właśnie zwraca uwagę na taką przyjaźń w partnerstwie, co jest bardzo ważne. To też bierzcie pod uwagę, tak? Ale jeżeli są kłótnie, jeżeli są jakieś nieporozumienia, jeżeli człowiek naprawdę czuje się w związku niezbyt dobrze, to nie ma sensu się naprawdę męczyć w takim związku, bo to również będzie wpływało na wasz rozwój finansowy. Wy nie będziecie mogli się cieszyć swoim życiem i obojętnie ile będziecie mieli tych pieniędzy, to nie będzie Wam dawało satysfakcji. Także to życie emocjonalne jest bardzo ważne, aby mieć taki spokój wewnętrzny. Wtedy będziecie mogli się również finansowo dalej w pozytywnym kierunku rozwijać. Także kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że no, być może dla niektórych z Was to czytanie jest takie pasujące. No i za chwilę przechodzę do drugiego czytania. Zobaczymy, co tam karty powiedzą.